Jest, mamy kolejny dzień, mamy dzisiaj 24 sierpnia, proszę Państwa. I niestety dzisiaj jeszcze nie zaczniemy siać, nie do końca jest to dobre. Zestawy stoją, zetorek jest z gruberem spięty, bo świeżą działkę robimy na głęboko, ale nie może być dokończone te 7 hektarów, bo jest tak mokro, że nie będziemy psuć struktury gleby. Agregat uprawowo-siewny dzisiaj będzie dokończony. Chodzi mi o to, że będą wymienione te oto te kolony, bo podejrzewam, że New Holland będzie miał na czarnej słuchawce tak zwanej, czyli na pneumatyce jednoobwodowej dosyć wysokie ciśnienie. Tutaj jeden z tekalonów widziałem, że jest też już strzelony. Agregat jest, jeżeli się nie mylę, z 2009 roku dokładnie. Już trzeba go trochę przeserwisować. Jeżeli chodzi o te łapki, to tata mi dzisiaj podejrzewam, że też to przejrzy, jeżeli chodzi o te wały póki co sprawdzają się dobrze. Na jesieni wymienione łożyska. Lewa strona, patrząc od strony agregatu przedniego, lewa strona jest zrobiona na łożyskach SKF, a prawa strona jest na łożyskach Timkena i będziemy patrzyli, jak te łożyska będą się zachowywać. Kółka już są przełączone na rzepak, my natomiast dzień dobry panu! Kolega tutaj z tatą działają, my tutaj mamy drugi zestaw, którym będziemy jechać doprawiać i z tego względu, że wczoraj jeszcze dopakowało no, miejscami przez 3 dni ponoć spadło 100 litrów, więc nie wiem, czy w ogóle dzisiaj ta uprawa będzie możliwa. Mamy go przeserwisowanego, w sensie wszystkie łapki, które wymagały, że tak powiem, naprawy są zrobione. Wałki również jakoś tam się kręcą. Tutaj no musiałem wykorzystać łącznik stary od Zetora, bo nie wchodzi tutaj łącznik CBM, więc do końca to nie jest takie cudowne. Taka ciekawostka dla użytkowników, możecie też napisać, ale wychodzi mi na to, że po zgaszeniu traktora hydraulika puszcza, czyli mówiąc krótko, te węże hydrauliczne prawdopodobnie po zgaszeniu traktora będą całkowicie, że tak powiem, wyluzowane i to świadczy o tym, że agregat się po prostu samemu rozłożył. Gdzieś był trochę może na tą stronę pochylony i to jest dobrze, że tak wyszło, że tutaj nic nie stało, bo mogłoby dojść do jakichś tutaj wymysłów, że tak powiem, i problemów. No, w ciągniku w środku, jak to jest w ciągniku. To jest ciągnik, nie? Żebyśmy się dobrze rozumieli. Także ogólnie witam Państwa bardzo serdecznie. W tej kabinie ogólnie jest gorąco, a jak jest nie gorąco, to choruje się na gardło i ja już mam pierwsze symptomy tego. Już rutinoskorbiny cuda na kiju, bo kurde jest zawalone gardło prawdopodobnie od klimatyzowanych rzeczy. Muszę się tutaj zaopatrzyć zaraz w jakieś piciu piciu. Także jedziemy, mamy 25 hektarów praktycznie do doprawienia. Przez te deszcze ucieka nam ten termin, ale ogólnie trzeba się cieszyć z tego deszczu. Zaraz się spalę i dzisiaj zjadłem kebab. I chyba on też działa na potnie, bym powiedział. Bo, a prosiłem, mówię, trochę ostry, nie? Ja nie wiem, czy oni rozumieją, że mieszany, znaczy, że łagodny, ale trochę ostry. To oni chyba to nie potrafią napisać, tylko piszą Masa wyłączona. Tak mi się wydaje. Dobra, na razie. O, proszę bardzo, tutaj mamy efekty uprawy talerzówką i doprawiania talerzówką. 4 lata użytkowania talerzówki. I przy granicach są cuda na kiju, nie? Pługa to nie widziało chwilę to pole. Czekaj, muszę pomyśleć. Nie, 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 nie. To było doprawianie talerzówki bezorkowo, tylko akurat tu było... Nie, bo to ja nie wiem, czy ja mogę, jeżeli nie orałem w tamtym roku, to bezorkowo, bo ktoś mi zarzucał, że to nie bezorkowo, no to uproszczono. <laughs> No w każdym razie jakby no ta talerzówka jest bardzo uniwersalną i dobrą maszyną, ale no tnie pesz, nie? Jakby i tyle. I też takie część pól w tym roku tym kultywatorem przejadę. Kiedyś robiłem nawet w ten sposób, że te wałki odpinaliśmy. On nie jest najlepszy, ten kultywator. Lepszy by był na sztywnych zębach moim zdaniem, ale na tam, jak on tam kosztował z 10 tysięcy pewno, może 12. I potem się po prostu weźmie. A zostało gówno jedne. Oj, nie tu. Może się, nie da się opuścić bardziej. No właśnie z tym kultywatorem był taki problem, jak my go kupiliśmy, że się zapychał. Bardzo mocno się zapychał. I część zębów wyleciała. Kuźwa, nie, no nic, dobra. Agregat to wyciągnie już. Ile wyciągnie, tyle wyciągnie. A w agregacie tą drabinkę mam ten. No i część właśnie wyleciała, no ale ile się da, to się da i się po prostu przyjedzie farmtrakiem z łyżką i to dziadostwo po prostu widłami wyciągnie. Ja to trochę jeszcze wykultywatoruję, ile tutaj zostanie, to zostanie. To wyciągnę to i będzie czysto za rok, ładnie. I tego gówna się tu na tej granicy, tam mniej, z tamtej strony, ale to trzeba wziąć i wypierdzielić stąd. Ja nie będę tam tutaj... No może i łatwiej by było beczkę nabić, nie? Ale tam nie przesadzajmy. To nie ma aż tyle tego, jakby całe pole takie dziadowskie było. Ja pierdzielę, jak to jest wyrównane, nie? A to zaraz wam pokażę tego, jak to wygląda, ale o co chodzi? No mówię, patrzę, no jak tu ktoś przejechał, nie? I zaraz wam powiem, kurde, kto to przejechał. Tak mniej więcej patrzę, że z dotąd jest, tak mi się wydaje, czekaj. Ja, tu zostało po tej. Ja, po lubawsku. Nie, no to tak mniej więcej. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10.
No to 10-metrowe, tak? Bo pole ten to 10-metrowe chyba te brony Jacek ma. Pozdrawiamy, Jacku, od razu na filmie. Może kiedyś się uda nagrać. Same laser. Chyba tak, same laser, 150. Kuzyn. Patrzę, że mi przejechał, bo wczoraj też w koło dzwonił wczoraj, co siejemy. Mówię, kurde, za ryzykownie, za duży ten. Będzie się słabo siało. Na chwilę obecną nie jestem zadowolony. Jest lipa. Tu się tak, na tym się będzie zapychać agregat, to już widzę. I talerzówką to jest dobry agregat ten Bomet. <coughs> Tutaj w ogóle za głęboko orałem w tym roku, to od tego zacznijmy. No to jak cię mogę, zobaczymy potem, jak tu będzie. Tak mówię, kurde, nie chciałem wziąć tego wału. I głupotę chyba zrobiłem, trzeba było go zapiąć na ten przedni tuz. I by kurde go na tym mimo wszystko opuścił, mimo tego, że tej włóki nie ma. Ja nie wiem, czy tu brona by lepiej nie zagęściła tego, ale no mówię, 3-metrową talerzówką doprawiać wszystko nie ma opcji. W tamtym roku to zrobiło cholerny przepał i cholernie czasowo to wygląda, czyli no mega źle to wygląda ogólnie. Jakby ten Bomet był zrobiony w ten sposób, że wałki te w ogóle z tyłu wywalić w pieruny i po prostu uspawać nowe wałki, chociażby to była... Ogólnie to daszek, nie? Ogólnie to, żeby to był... Słuchaj, to nagrywa? Nagrywa. Może to radio się połączyło z Bluetoothem. Zobacz, taki tam jest pył, że to tutaj ten kultywator się zapycha. Tu jest taka słaba ziemia w tym miejscu. No także tutaj i agregatem uprawowo-siewnym będziemy jechać na podniesionym lekko. No w każdym razie ja jeszcze wyjdę potem, jak go ustawię, ale <coughs> rozważam w ogóle to, kurde, no lato, a ja przeziębiony znowu. I to już chyba trzeci raz. Ale to tak, imprezowanie, siedzisz tutaj na ciągniku w klimie od rana do wieczora, tam od rana do wieczora, no kurna, po naście godzin, bo to i do pierwszej, drugiej w nocy ostatnio się siedziało. A w weekend, kurna, jeszcze trochę się do tego człowiek pogości. No tu trzeba mniej więcej tak pojechać, żeby to wyrównać, bo taki kurde rów się zrobił, że wypadałoby tu pojechać i go na głęboko to trochę rozciągnie to, bo to potem takie kurde, czy do koszenia, czy coś. No i po prostu jakby te wałki, no widzisz, on staje, ten wałek, to się cuda dzieją.
Żeby po prostu zrobić mocowanie, tak, z przodu ramy i że cała masa tego agregatu, chociaż on jest lekki, ale to tam zawsze idzie dociążyć. Niemniej, że cała rama, jakby cała masa i jakby głębokość pracy, żeby była trzymana po prostu na tym wale. No bo tak to tak te ząbki spulchnią, nie, gliny to i tak tym nie doprawisz. Jakby jakiś kurde, no nie wiem, daszkowy wał czy coś do tego, to jest inna robota. I ogólnie po tej talerzówce z wałem daszkowym, tam z tymi zabierakami, te zabieraki, czy one były, czy nie były, one tam mało co, bo jakby ten wał daszkowy był na tandemie, to by była w ogóle bajka, nie? On i tak glinkę puści, nie? Dlatego mówię, tego crosskilla kupiłem. To może tak by to łączył trochę, nie? Ale trochę nie widzę spięcia tego New Hollanda z przodu z 4-metrowym wałem, z włóką i na przykład 4-metrową talerzówką, no nie ma szans. Ale no ogólnie myślę, znaczy moje zdanie jest takie, że talerzówka jako talerzówka, czy to z wałem daszkowym, czy z jakimś tam, kurczę, tym steel runnerem, chociaż on też niby tam się mokrej ziemi trochę przylepia, do doprawienia nawet tam po tej orce albo na jakimś wale tandemowym, nie wiem, na ceringu tandemowym. I robi to robotę i jest bardzo uniwersalna maszyna. I ja się muszę w ogóle tutaj zastanowić nad tym, czy w ogóle ze spawarką do tego Bometa podchodzić, bo jak policzysz swój czas, policzysz swoje koszty, <clears throat> biorąc jeszcze pod uwagę, że jestem teraz na wacie, nie wiem, czy to ma w ogóle sens. A ten jako ten bomecik do takiego, wiesz, doprawienia, czy pod burak cukrowy, czy coś, nie? To jest spoko temat, nie? Ogólnie jest spoko temat. Tu on też doprawiał, ale tutaj te miejsce, o, jest mokro, jest mokro. Jakby to ta glina była sucha, to by tam tyle co nic zrobił. No a tam jeszcze dwa wałki przejdą. Wilgoć jest, a dwa wałki przejdą po prostu w tym agregacie uprawowo-siewnym, bo z przodu jeszcze jest tak płaskownikowy, no i paker, nie? Także ogólnie tam nie ma jakby tragedii, doprawienie jest ok. Z tym, że no jak zaschnie glina czy coś, no to talerzówką wtedy mówię, talerzówka uniwersalna. Tyle, że no tam przy tych granicach gdzieś tutaj ideałów nie ma. Rolasowi nigdy nie dogodzisz. Rolnik zawsze, zawsze mu będzie mało i zawsze będzie mu coś nie pasować. No to tak jak każdy, myślę, w Polsce, nie? No to trzeba wychodzić z tego założenia, że każdy, że tak powiem, jako rodak jest chujem i wtedy wszystko jakby każdy wie, na którym miejscu jest i nie ma problemu, nie? Czy to do mechanika się podchodzi, czy do rolnika, czy do pracownika i wtedy jest tak. Na takich założeniach opierając, myślę, życie, to no bo większość ludzi w Polsce opiera na tym, na takich założeniach życie, co nie? Także o, trzeba to zaakceptować po prostu.
Jedź, jedź, bo ja chcę cię nagrać. Jak maszyna chodzi. Kurde, ile to jest? Ale jakie to są wielkie brony. Ja pierdzielę. Ile to jest pól?
9?
9? To trochę waży, nie?
No.
Jak jedziesz, to jakby taki anioł wielki, tylko czerwone skrzydła jakby miał, kurna.
<laughs> Fajnie, fajnie.
Fajnie, <laughs> fajnie, fajnie.
20 minut, 5 hektarów.
20 minut 5 hektarów. Ja pierdzielę, ty, ale to jest potęga. Sam spawałeś, czy jak?
Nie, ja kupiłem to.
Ale to ktoś robi na zamówienie?
Ja, no.
Jaki koszt tego, jak to nie tajemnica?
2 lata temu
A to już 2 lata masz.
12 800 kosztowało.
No to kurde, chyba teraz to razy dwa.
No.
Razy dwa, nie? Summer tam ogarnia, nie? Ale co, nie zdusi go, co? Nie tego. Czy momentami?
Jak? Bo to jest po to, że możesz przydusić, wiesz, że jak najgłębiej, wiesz, te.
Że dociśniesz.
No.
Też naspawane jest.
No, no.
Ale tu brona jako brona to jest 20? Nie.
20.
Ja myślałem, że to jest większe jeszcze.
Ja wziąłem najcięższe, największe, jakie mogą być. To są 20.
<clears throat> Ale to ja ci powiem, ja niby też mam 20, ale to te są mocniej, no mocniej to wygląda. Ty, ale patrz, gdzie niegdzie kurde dostał już synek, co? Jak tu.
Gdzie nie gdzie? Wszędzie!
Ale kurno.
Wszędzie! To ci są... Ja ci ich zaraz złożę, to zobaczysz, jak oni wyglądają, kurwa. <laughs>
Ale to jest kurde ten, albo prędkość i moc, nie?
Ale Przemku, jak trafisz na kamień, to co myślisz, że on ci się przesunie? Nie. Wszystko ci się podda.
Ale ty jedziesz ciągle na dogniecionym, czy bardziej tak na luźnym?
Nie, na luźnym. Na luźnym, ale jak trafisz,
No ale jak na górce, na glinie, czy coś dopierdzielisz, to tam nie ma, to no 150 koni mało.
to ci ustanie. Ustanie, ustanie w miejscu, stoi.
150 koni mało. Ja pierdzielę. Ale to jest dobre, nie? To ja bym musiał takie...
No, to jest docisk tak zwany.
Tak, tylko ja nie mam tej tylnej ramki, ja mam tylko 5-metrowe, ale jakbym dospawał do tych moich, wzmocnił je, to i ramkę z tyłu.
To i ramkę, no.
Kiedyś na... kurczę.
To jest tak, raz po to, żeby ci nie gwintu nie jebało, a dwa po to, żebyś docisnął ramę, nie?
No. To ja tu wzmocnienia bym musiał porobić, nie?
Żeby... No, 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 no.
To mówię, kurde, ten, widziałem właśnie, że tutaj przejechałeś po tym, to zaraz się inaczej jeździ, nie?
Ja wiem.
A ten. Ale i za, tak, ja powiem ci, zawsze talerzówką robiłem, nie? Lepiej mi się podobało, ale co, ty też tak po bronie, jak siejesz, dobrze się sieje. Nie ma problemu.
No, no.
Aż się przejdę tak. Nie, spoko. To u mnie jest podobne. Po talerzówce twardziej było.
No.
Bo no nie wiem, czy lepiej, tylko że wiesz, po talerzówce i od granic wszędzie perzyna. I to wiesz, wszystko potnie, ona pójdzie, nie?
To ci potnie, kurwa, i kawałki zrobione. No.
Ale ten. Ale tak to potęga, kurna. A Summer co? Lata. Ile on ma godzin?
3500.
3500. I pompka paliwowa?
To jest cała lista, to. To jest lista.
A gazu tu? A jak?
Nie,
Ale jak to ładnie pracuje, ja pierdzielę. A to jest co, od czego to jest?
Gaszenie.
Od gaszenia. Zamyka. Zamyka. Ale gorące, nie? Jak to jem.
To jest powietrze wchodzone.
No ja wiem, no.
Tak to przecież, nie?
Piękna sprawa. Piękna maszyna, kurde. Ten kurde New Holland to taki maławy do niego. Ale jak to pracuje fajnie, ja pierdzielę. <laughs> Jakie to jest kurwa wielkie. <laughs> Ojejku, co to za maleństwo tu? Co to jest za maleństwo tu 4-6 metra? O człowieku. Jeszcze wezmę kamerę na głowę, zobaczę jak tego. Zobaczycie jak on go złoży. Co to jest za smok, kurna. Jakie to jest wielkie. <laughs> Zobacz ile to nad kabinę wystaje, ja pierdzielę. Kosmos. <laughs> Gdzie te 4-6 metra? A to się szerokie wydawało. Kurde, do tego, do Grubera. Dobra, jedziemy. Wczoraj skończyłem o 2 w nocy. Mam teraz kurtkę zimową. Jest tam koło 7 rano i miałem właśnie siać rzepak w technologii orkowej. Tutaj jest agregat, tutaj jest Zetor. No i to właśnie technologia orkowa to jest bardzo dobra technologia. Ogólnie, nie? Myślę, że będę zadowolony. A to na pewno, ale zobaczymy, co tu spadło w ogóle. Bo tak pada z pół godziny. No to niedużo. No patrzę, że tylko 10 litrów wpadło na razie. Tylko że tutaj tam pod ten, blisko drzew mam, nie? To może tam trochę jest tego. A może i nie pada nawet 30 minut. Nie, może 30 minut pada. Ty czekaj, to jeszcze jest szansa, że wjedziemy jutro w nocy. O.
No i w związku właśnie z zaistniałą sytuacją, że jeszcze tutaj rzeka po podwórku płynie, to może jakieś kurde filmiki. O, tutaj zobacz, człowieku. Kaczki wpuścim. Tutaj dzisiaj chyba po kaczki pojadę. O, tak. Takie są <laughs> kurna siewy rzepaku w 22 roku. Widziałeś? O, z tej strony. Ja wam powiem, jaki ja mam plan na dzisiejszy dzień. Najpierw no to planowałem sobie na tarasie, z tego względu, że jest ładna pogoda, no to na tarasie wypić herbatki na uspokojenie meliski. A potem, no nie wiem, może trawę by pokosił, albo indyki w kurniku policzył. No chyba tak bym musiał, ale tęcza fajna. O, widzisz. Chociaż tęcza fajna jest. Nie wiem, czy to ma zamiar skończyć dzisiaj, czy kiedy? A pije się herbatki.